Rozwalają mnie tacy kolesie, takie osoby, które na przykład jak podaję wam te materiały, pokazują wam, tak jak weźmy pierwszy przykład na przykład z brzegu. Pokazywałem, jak wygląda posterunek chłopaków, pokazywałem film z chłopaków z Nowej Polski ponad podziałami z tego stowarzyszenia, bardzo zresztą prężnie działające, działającego, robiącego dobrą robotę. Dziękuję wam, panowie. I tam akurat było pokazywany posterunek. Ja pokazałem tylko wycinek tego posterunku. Pokazałem tylko wycinek tego posterunku, bo moje filmy są zgłaszane na potęgę. Poprzedni mój TikTok miał dwadzieścia, chyba trzy tysiące, nieważne, ponad, grubo ponad dwadzieścia tysięcy obserwujących. Zgłaszano już nawet siedem filmów jednakowo, każdego dnia. Już nie wiem za co. Po prostu z dnia na dzień mi tego TikToka zlikwidowano. Dlatego no teraz już nie pokazuję informacji takich, gdzie są na przykład żołnierze. Oczywiście w materiale na Facebooku, jak wejdziecie sobie na, na Facebooku Nowa Polska ponad podziałami, zresztą serdecznie zapraszam tam, żeby to obserwować, to tam będziecie widzieli tych żołnierzy, jak oni przechodzą, jak nimi rozmawiają, inne takie rzeczy. To jest wszystko do zobaczenia. Ja na swoim TikToku nie będę tego pokazywał, bo to jest dla mnie i przez to, co robię przez dwa lata, dla mnie jest to od razu ban na pewno materiału, a za chwilę ban i likwidacja konta. Dlatego już nie mówię czasami takimi słowami jak trzeba, nie pokazuję wszystkich informacji, bo od razu ktoś mnie posądzi o coś. Niestety nie mogę sobie na to pozwolić, a wy wymagacie co? Że ja będę to robił? Nawet nie zadacie sobie trudu, jeżeli ja mówię, podaję informację, że to jest materiał tej i takiej osoby, to wystarczy wejść, poklikać i tak dalej, i tak dalej i zobacz, a wy mówicie, to nieprawda, to nieprawda tam, to nawet nie czytacie komentarzy żołnierzy, którzy to potwierdzają. Po prostu, wiecie co, kochani, tak swoją drogą takich baranów, za przeproszeniem, bo tych baranów jest bardzo dużo i im bardziej, im dobitniej pokazuję tą całą obłudę w, mu-, w, w mundurówce, podaję bardziej konkretne rzeczy, tym większy nacisk jest na moje konto, na moją skromną osobę, no i coraz więcej filmów zostaje zgłaszane. Więc ja już nie będę się wbijał już w dyskusję, e, po prostu będę nie tyle co kasował komentarze, bo nie lubię tego robić. Każdy ma prawo do wysławiania się i pisania tego, co chce, ale po prostu takie osoby, które naprawdę widzę, że to są pajace, wrzody na dupie, po, po prostu będę wywalał. Blokował, żeby nie obserwowali mojego konta, bo żygać mi się chce. Naprawdę. Jak ich, jak, jak, jak to wszystko słyszę. E, a co do samych takich właśnie wiadomości, e, po tym właśnie materiale, który posłużył u mnie tutaj teraz za przykład, zaczęliście do mnie pisać, jak wyglądało na granicy, jak to się wszystko działo i tak dalej, i tak dalej. Niedługo pokażę to wszystko w jednym może odcinku, bo jest tego naprawdę dużo. Pozdrawiam, trzymajcie się tam na tych paskach, trzymam za was kciuki, hej!